No, chyba go widać, czy jeszcze nie?
Dwójeczka jest, nie?
O kurwa. Jeszcze go nie widać. Ale słychać.
Dwójeczka jak nic, panowie. Tak to są wiślane świry. Vistula Catfish Hunters. Ale pysk wielki, bydle. Powiem wam tak. To jest nasza czarna perła. Zrobiona przez mojego przyjaciela. Specjalnie, kurwa, na tą okazję. To jest to właśnie. Wiślana petarda. Zobaczcie to.
Najbardziej cieszy to, jak spławik podwodny zrobiony przeze mnie dla Daniela.
Tak. Zaczepiona za górną wargę. Wiślana petarda.
Mamy go. Jaki piękny.
Ale bydle. O kurwa.